Widzowie, sorry, ale mogliście się ostatnio zdziwić, że pojawiło się, że pojawiło się widzowie filmy po angielsku. Jakby ja rozumiem, że e, mogliście się trochę wkurzyć, ale robię filmy po angielsku, żeby zobaczyć, ile viewsów dostanę pod takimi filmami, bo ostatnio mało viewsów jest pod moimi filmami. Mm. No więc taka szkoda, a i chciałem powiedzieć, że niedługo pojawią się też filmy po polsku. Ogólnie ten filmik potrwał mi dość długo do realizacji, bo chciałem nie robić filmików, w którym coś wyjaśniam. Chciałem od razu zrobić filmik, w którym wam wszystko powiem od razu, czyli że jakby yy, wy jakby to oglądacie, a ja bym po prostu mm, grał w jakąś inną grę. Czyli jakby mi chciałem powiedzieć o tym, że jakby mm, chciałem nagrać odcinek od razu z Forsaken, ale jakby mi chodzi o to, że nie mogłem, bo tak mi źle to wszystko wychodziło. Musiałem robić filmy bez dźwięku. Na przykład mam nadzieję, że wam się spodobają takie kille, gdzie na przykład takie filmy, gdzie testuję właśnie skiny The Guide na przykład. Bo te filmy są po angielsku, y, ale są bez dźwięku, żebyście wy, polscy widzowie, mogli jeszcze te filmy oglądać. Mm, ogólnie bardzo mi szkoda, że, mm, że wrzuciłem tylko tyle filmów angielskich i że nie mogłem wrzucać tych filmów, bo bałem się, że coś źle się stanie, coś mi, coś się stanie z tym filmem. No więc teraz wam chciałem tak wyjaśnić, że filmów nie było właśnie przez to polskich. Mm, I właśnie przez to właśnie po prostu taki jest problem z tym, że właśnie z tymi filmami polskimi to jest taki, o dziwo, taki problem, że po prostu mało viewsów jest, więc widzowie, jeśli, jeśli widzowie ten, mm, macie pomysły, na jakich filmach byście chcieli oglądać i byśmy za to dostali dużo viewsów, to po prostu napiszcie mi w komentarzu. Bardzo to będę, bardzo was lubię, widzowie. I dziękuję za ostatnie oglądanie mnie. Mm, Bardzo mało filmów było w tym tygodniu, więc ja mam nadzieję, że po prostu wam się to spodoba. No i to jest wszystko, co chciałem powiedzieć mniej więcej. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, wysłuchanie go, bo po prostu to dla mnie dużo znaczy. Narka.